Ah, the sweet smell of science.
Dzisiaj kontynuujemy naszą serię z gry League of Legends Wild Rift, a na celowniku Heimerdinger, wielbiony wynalazca. Na ekranie pojawia się build i runy, z którymi gramy, a to jest kolejny odcinek w serii od A do Z. Ta. Od A do Z. Ej, ej. Od A do Z. Właśnie rozpoczął się kolejny sezon w Wild Rifcie, no i jesteśmy na dywizji Platyna cztery i jeden punkcik. Przechodzimy do rozgrywki. Let's go baby, let's go! No to jesteśmy na ekranie wczytywania postaci Nasus, Master Yi, Heimerdinger, Miss Fortune oraz Yuumi w naszej drużynie, Kayle, Jax, Morgana, Caitlyn oraz Zyra w drużynie przeciwnej. I jesteśmy na fontannie, kupujemy wzmacniającą księgę, dodajemy umiejętność numer jeden, no i lecimy na środkową aleję, ponieważ Heimerdinger jest midlanerem. Nowa postać, która weszła do Wild Rifta dosłownie na dniach, niedawno, no i Wild Rift robi mnie w konia, ponieważ nadrabiamy postaci, które weszły do gry, no i ostatnio nadrobiliśmy Hecarima, którym był odcinkiem dwadzieścia dziewięć i pół bodajże, no a teraz Heimerdinger, który pojawił się za Hecarimem, w sensie no planowo powinien być za Hecarimem, więc jest on obecnie dwadzieścia dziewięć i dziewięć, czy coś takiego. Nie wiem, który to jest odcinek, ale jest. Generalnie na spokojnie. I teraz tak, zacznijmy może nie od omówienia postaci, ale zacznijmy może od początku, od podziękowania osobom wspierającym, którzy teraz wyświetlają się na ekranie. Wielkie dzięki za wspieranie kanału. Twoje wsparcie finansowe pozwala mi szybciej rozwijać kanał. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do tego grona, zachęcam do kliknięcia pierwszego linku w opisie. Jeżeli ktoś by chciał wspierać kanał, a nie ma ochoty wydawać pieniążków, no to zachęcam do zostawienia łapy w górę. Dobijmy tutaj jedną łapę w górę i będzie elegancko, bardzo miło. A teraz omówmy Heimerdingera. Heimerdinger pasywnie, gdy znajduje się w pobliżu sojuszniczych wież lub wieżyczek, które postawi ze swojej umiejętności numer jeden, zyskuje dodatkową prędkość ruchu w wysokości dwudziestu procent. To jest działanie pasywne, że w pobliżu wież Heimerdinger porusza się po prostu szybciej. Umiejętnością numer jeden Heimerdinger stawia wieżyczkę, która atakuje pobliskie, pobliskie cele, zadając obrażenia magiczne, no i w międzyczasie ładuje się. Kiedy naładuje się w pełni? Wystrzeliwuje dodatkowy pocisk, laser, który zadaje jeszcze więcej obrażeń magicznych. To jest działanie umiejętności numer jeden. Heimerdinger może mieć maksymalnie do trzech wieżyczek postawione. No i jeżeli Heimerdinger oddali się za daleko, to wieżyczki znikają. Więc Heimerdinger musi być w pobliżu wieżyczek, aby wieżyczki atakowały i zostały w miejscu. Ponieważ jeżeli odejdzie zbyt daleko, to one znikają, ale znowu się powtarzam. Więc wieżyczki atakują cele. To jest działanie umiejętności numer jeden. Umiejętnością numer dwa Heimerdinger wysyła rakiety przed siebie, które trafiają wrogów, zadając im obrażenia magiczne. To jest działanie drugiej umiejętności.
To jest działanie umiejętności numer dwa. Prawie master umarł. E, pobliskie wieżyczki zyskują dwadzieścia procent ładunku za każdą rakietę, która trafia wrogiego bohatera. Czyli jeżeli trafimy pierwszą, drugą umiejętnością bohaterów, a mamy w pobliżu postawione nasze wieżyczki z pierwszej umiejętności, no to za każdego trafionego bohatera nasza wieżyczka zyskuje prędkość, w sensie prędkość mówię, e, ładunki, po prostu naładowania, że tak powiem, aby wystrzelić ten swój promień, który zada zwiększone obrażenia. Em, To jest dodatkowe działanie drugiej umiejętności, no i dodatkowe trafienie rakietami po pierwszym uderzające w tego samego bohatera lub potwora zadają tylko dwadzieścia procent obrażeń magicznych. Te obrażenia są zwiększone do sześćdziesięciu procent w przypadku stworów. To jest działanie umiejętności numer dwa. E, Przejdźmy do umiejętności numer trzy. Umiejętności numer trzy Heimerdinger wyrzuca granat przed siebie, który trafia wrogiego bohatera, zadając mu obrażenia magiczne i spowalnia go o trzydzieści pięć procent na dwie sekundy. Jeżeli, e, bohater, którego trafimy, znajduje się w centrum granat-, granatu, to dodatkowo zostaje ogłuszony. I to jest działanie umiejętności numer trzy. E, dodatkowo, jeżeli trafimy, e, bohatera tą umiejętnością, no to w pełni ładuje pasywne działanie naszych wieżyczek. Czyli nasze wieżyczki po trafieniu granatem wystrzelą w wroga dodat-, dodatkowy laser. To jest działanie umiejętności numer trzy. No i teraz przejdźmy do omówienia Ultimate'a, który jest, yy, ciekawy, ponieważ, yy, ponieważ, ponieważ, ponieważ używając Ultimate'a możemy ulepszyć jedną z trzech umiejętności. I teraz tak, yy, po użyciu ulta i postawieniu pierwszej umiejętności wieżyczki, to jak wi-, widzicie, wieżyczka jest na sterydach i zadaje ona zwiększone obrażenia. Za chwilę wam dokładnie powiem, jak działa, ale najpierw postaramy się spuszować tutaj tyle, ile możemy tej wieży. E, no i omówmy działanie ulta. Zobaczcie, jak zabiliśmy go naszymi wieżyczkami. Udało się zabić Jaxa. Pięknie. Wycofujemy się, ponieważ posiadamy bardzo mało H P. Nieudany gank ze strony Jaxa, dla nas na plus. Kupmy sobie udrękę Liandriego i jakieś budki by już się przydały i omówmy ulta. E, jeżeli użyjemy ulta, to ulepszamy następną podstawową umiejętność Heimerdingera. Mm, jeżeli użyjemy ulta i pierwszej umiejętności, to stawiamy, e, działko H dwa osiem G Apex, czyli ulepszone działko. Umieszcza ulepszoną wieżyczkę na dziesięć sekund. Wieżyczka zadaje zwiększone obrażenia magiczne każdym strzałem. Obrażenia będą jeszcze bardziej zwiększone, e, przy pełnym ładunku i wieżyczka spowalnia trafione cele, em, na dwie sekundy. Nie, na sekundę, przepraszam. Na sekundę st-, spowalnia trafione cele. To jest działanie umiejętności ulta. To jest działanie umiejętności ulta, e, po... Po czym? Po użyciu wieżyczki.
A teraz czas na działanie drugiej umiejętności. Jeżeli użyjemy ulta i drugą umiejętność, to wystrzeliwujemy cztery fale rakiet. Każda z nich zadaje obrażenia magiczne pierwszemu trafionemu wrogowi. No zobaczcie, wystrzeliwujemy cztery fale rakiet, raz, dwa, trzy, cztery. I każda z tych fal zadaje obrażenia magiczne pierwszemu trafionemu wrogowi. Dodatkowe trafienie rakietami po pierwszym uderzając w tego samego bohatera lub potwora zadają tylko dwadzieścia pięć procent obrażeń magicznych. Jeśli cel zostanie trafiony pięcioma rakietami, obrażenia od każdego ciosu do, do, dodatkowo maleją, rakiety zadają pełne obrażenia stworom. Rój rakiet może zadać maksymalną ilość obrażeń w wysokości określonej przez magiczne obrażenia każdemu wrogiemu bohaterowi lub potworowi. E, tu jest magiczne obrażenia, które może maksymalnie zadać nasza druga umiejętność. To jest działanie ulta i drugiej umiejętności. E, no i teraz działanie ulta i trzeciej umiejętności za chwilę omówimy. Bo teraz postaramy się tutaj trochę wyfarmić. Zebrać tutaj falę minionów, które idą. E, I omówmy działanie trzeciej umiejętności. Jeżeli użyjemy ulta i trzeciej umiejętności, no to Heimerdinger rzuca odbijający się granat, który wybucha trzy razy i zadaje zwiększone obrażenia magiczne niż podstawowa trzecia umiejętność. Obszary ogłuszenia i spowolnienia są większe, a rzut granatem teraz spowalnia wrogów o czterdzieści procent. Możemy również po użyciu ulta, zobaczcie, granat odbija się trzykrotnie w ten sposób, raz, dwa, trzy. No i jest znacznie większe pole obrażeń, no i generalnie jest potężniejsza ta umiejętność. No dodatkowo, jeżeli użyjemy ulta, możemy go użyć ponownie, raz jeszcze, aby anulować używanie ulta. Wtedy umiejętność ma tylko trzy sekundy cooldownu. I pięknie udało się załatwić wrogą Caitlyn. Bardzo fajny gang ze strony naszej drużyny. No i jak widzicie, Heimerdinger działa naprawdę interesująco i te wieżyczki są naprawdę przyjemne i fajnie działają. Dobrze. E, taka porada ode mnie, chociaż nie gram Heimerdingerem zbyt często, to taka porada ode mnie, że dobrze wieżyczki ustawiać tak, aby mogły siebie wspierać, czyli najlepiej w zasięgu, tak aby mogły się wspierać nawzajem. Więc jeżeli ktoś chce podejść tutaj, zniszczyć pierwszą wieżyczkę, no to atakują go nasze dwie wieżyczki, jeżeli ktoś chce podejść, zniszczyć kolejną, to atakują go kolejne i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo dobrze stać w pobliżu wieżyczek, dzięki czemu mamy prędkość ruchu. Nawet jeżeli uciekamy, to dobrze postawić taką wieżyczkę, aby zyskać dodatkową prędkość ruchu. Oj, umarliśmy niestety. Ważne jest również u Heimerdingera kupienie inercji, które pozwala nam użyć ulta pierwszej umiejętności i inercji, aby być w tym stanie, gdzie przeciwnicy nas nie mogą atakować, dzięki czemu nasza pierwsza umiejętność zadaje dodatkowe obrażenia. To jest naprawdę interesujące combo.
No i Heimerdingerem staramy się raczej nie być z przodu, raczej staramy się być gdzieś bardziej z tyłu, obrzucać um, um przeciwników drugą umiejętnością, stunować z granatu, stawiać te wieżyczki, aby zapewnić naszej drużynie drogę ucieczki ewentualnie, lub jeżeli przeciwnicy będą chcieli się w nas bijać, sobie samemu drogę ucieczki. No i w ten sposób raczej działa Heimerdinger niż bardziej w sposób taki, że się wbija jak, nie wiem, jak na przykład Master Yi. No nie, Master Yi się wbija przeciwników, a Heimerdinger bardziej stoi z tyłu i atakuje wieżyczkami i z dystansu. W ten sposób to bardziej, bardziej działa. Dobrze, skoro mamy, omów- mamy omówioną postać, to teraz skupmy się trochę bardziej na grze. Dobrze zawsze postawić jedną wieżyczkę, która przytankuje falę minionów i będzie je atakować, dzięki czemu my nie obrywamy tak dużych obrażeń. Dalej możemy czyścić falę minionów. No i w razie gdyby tutaj przyszedł przeciwnik, to możemy również go łatwo, stosunkowo łatwo zabić. Na górze idzie Master Yi. O, nie dostaliśmy w najgorszym możliwym miejscu inercję. Ale żyjemy. Okej, to było interesujące. To było bardzo dobre zagranie swoją drogą. Zrobiliśmy trzy trupy, nie, nie stricte my, ale nasza drużyna. No i przeżyliśmy, więc to było naprawdę interesujące i dobre zagranie moim zdaniem. Czy mamy buty zbudowane? Mamy inercję, dobra. Build u Heimerdingera działa w ten sposób, że udręka Landriego zapewnia nam moc umiejętności oraz podpala cele. No a zabójczy kapelusz Rabadona pozwala nam te obrażenia jeszcze bardziej wymaksować. Że tak powiem, zdublować nawet kilkukrotnie. Wieżyczki generalnie... Czekajcie, czy one znikają, czy one stają się nieaktywne? Wieżyczki nie znikają. Wieżyczki jak się oddalimy, to wokół nich pojawia się taki żółty okrąg. Jeżeli on spadnie do końca, to wieżyczki zostają w miejscu, ale nie atakują wrogów. Jeżeli się zbliżymy, to wieżyczki ponownie zaczynają atakować. W ten sposób działa. Co to ma być za roślinka? Master Yi zrobił triple killa. Master Yi zrobił quadra killa. I to bez naszej pomocy. <laughs> To ciekawe. To ciekawe. No i co? No i Heimerdinger jest generalnie nową postacią w grze. I fajnie, że on wszedł do gry, moim zdaniem. Trochę szkoda, bo teraz musimy go nadrabiać, ale ogólnie nie ma tego złego. Nie ma tego złego, bo jest magiem ciekawym. Wygraliśmy. Dzięki temu możemy przejść do kolejnej gry. Mamy omówioną postać, a w drugiej grze skupimy się stricte na gameplayu, a już nie na omawianiu postaci, więc przejdźmy do drugiej rozgrywki. Let's go!
No dobra, to jesteśmy na ekranie wczytywania drugiej gry. Tryndamere, Darius, Heimerdinger, Jinx oraz Blitzcrank w naszej drużynie, Malphite, Lilia, Vladimir, Samira i Lux w drużynie przeciwnej. No i dobra, ponownie biegniemy na środkową aleję. Taki protip, że Heimerdinger widziałem na ekranie wczytywania, ciężko radzi sobie w boju bez swoich hextechowych wieżyczek, więc dobrze je skumulować, dobrze je mieć ze sobą. Ja bardzo lubię je rozstawiać w ten sposób, że jedna wieżyczka jest z przodu, a dwie z tyłu osłaniają tą z przodu. Dzięki czemu przeciwnikom dosyć trudno podejść, dosyć trudno podejść do wieżyczek i ciężko je zniszczyć. A nawet jeżeli zniszczą jedną, to możemy postawić drugą. No i w ten sposób dzięki temu możemy fajnie naprawdę trzymać przeciwników na dystans, dzięki czemu nasze wieżyczki się osłaniają. Dobrze, idzie Vladimir, który zaraz będzie miał... Zobaczcie, jak mocno oberwał, a cały czas trzymamy go na dystans i to jest piękne. No i cały czas nasza wieżyczka z tyłu osłania tą z przodu, przynajmniej jedna, i to jest naprawdę interesujące i jest spoko. Dobrze również trafiać drugą umiejętnością przeciwników, dzięki czemu nasze wieżyczki atakują wroga i to jest również spoko. Za chwilę Vladimir będzie miał swoją umiejętność wzmocnioną, dokładnie. Można też wieżyczki ustawiać w ten sposób na przykład, dzięki czemu osłaniają się w linii. Ostatnia wieżyczka osłania drugą, druga pierwszą. Pierwsza przyjmuje obrażenia i osłania tą drugą. No i w ten sposób się osłaniają te wieżyczki. To jest naprawdę dobry sposób, aby te wieżyczki dłużej przetrwały. No i dobrze u Heimerdingera mieć naładowane wszystkie trzy wieżyczki i wszystkie trzy postawione. Nasz Darius niestety umiera, ale my tutaj puszujemy, ponieważ jako Heimerdinger dobrze zbudować przynajmniej pierwszą umiejętność, no i również inercję. Inercja jest naprawdę istotna u Heimerdingera moim zdaniem. Jest to jedna, jeden z ważniejszych przedmiotów, ponieważ dzięki inercji możemy teraz ostatnią wieżyczkę przenieść do przodu, dzięki czemu wieżyczki dalej się osłaniają, ale mamy bardzo blisko postawiony atak. Chciałbym, aby on wszedł w linię wieżyczek. Zobaczcie, nasze wieżyczki tutaj fajnie atakują. Jeżeli Vladimir podchodzi w nas atakować, to otrzymuje potężne obrażenia i to jest interesujące. Zobaczcie, wszedł nas zaatakować, zadał nam bardzo mało obrażeń, a jak dużo obrażeń otrzymał. To jest naprawdę spoko. No i dobrze mieć również naładowane nasze wieżyczki w pasywce, czyli aby te trzy wieżyczki czekały na nas po prostu.
A, przeżyje? Przeżył. Niestety przeżył. Niestety przeżył. Bardzo mało H P mu zostało, ale przeżył. Zaraz my nie przeżyjemy. O kurczę. Dobra, wyczyśćmy tutaj linię. Postawmy wieżyczkę. No i dzięki temu, że możemy się wycofać, nasze wieżyczki dalej atakują. To puszujemy, a my zdążymy się wycofać i kupić przedmioty, zregenerować H P. Najpierw kupmy nawiedzoną maskę może i jakieś buty many oraz wzmacniającą księgę. To jest spoko. Wladimir wyczyścił nasze wieżyczki, nic dziwnego, nasze wieżyczki nie atakowały. No i tak jak mówiłem, warto mieć naładowane trzy wieżyczki w pasywce. Zazwyczaj ciężko to zrobić, kiedy jesteśmy w walce i stawiamy wieżyczki, natomiast dobrze je mieć i postawić jednocześnie, aby one mogły się osłaniać. Mm. Przynajmniej dwie wieżyczki dobrze postawić. Zobaczcie, jeżeli chce do nas, do nas podejść, to również otrzymuje obrażenie. To jest również spoko, co zresztą sami widzicie. Za chwilę będzie miał naładowaną swoją pasywkę, więc postaramy się go rzucić. I pięknie udało się go załatwić. Jak widzicie, nawet nie był za bardzo w stanie zareagować. Szkoda, że teraz nie mamy wieżyczki, ale możemy użyć ulta i postawić wieżyczkę, aby szybciej spuszować jego wieżyczkę. Zobaczcie, nasza wieżyczka tutaj pięknie atakuje wieżę. Niestety jest to również jeden z priorytetowych celów dla przeciwnej wieży. Nasze wieżyczki są priorytetowym celem dla wieży, co widać zresztą. Natomiast dzięki temu możemy bardzo szybko, zobaczcie, puszować tutaj. I przeciwnik prawie stracił wieżę. Straci wieżę. Jak widzicie, Heimerdinger fajnie działa. Jest spoko. Przenieśmy sobie walkę tutaj. Jako Heimerdinger możemy być dosyć mocno wysunięci. Zobaczcie, jak on oberwał mocno. Nie jest w stanie do nas podejść, nie jest w stanie za bardzo nic nam zrobić, a my w tych wieżyczkach naprawdę możemy wstać po prostu. Ok, zabijamy ją. Pięknie udało się ją załatwić i zbierzmy jeszcze wieżyczkę. Idealnie. Jak widzicie, naprawdę fajnie działają te wieżyczki. Wygląda to elegancko. Jesteśmy dwa zero. Teraz możemy udać się na mida, dzięki czemu włączymy naszą wieżyczkę jedną, która zacznie atakować wrogów. No i fajnie byłoby się wycofać. Postawmy kolejne swoją drogą, ponieważ jeżeli nie mamy wieżyczek, to jesteśmy podatni na ataki. Teraz, jeżeli by w nas ktoś wleciał, to jesteśmy bardzo podatni na atak. Mamy tylko jedną wieżyczkę, która nie zadaje zbyt dużych obrażeń. Więc dobrze będzie tutaj się wstrzymać z atakami i z pushem, aby postawić kolejne wieżyczki. No okej, leci kolejna, druga. I udajemy się na dół z naszym ultem i z drugą umiejętnością, która, jeżeli wciśniemy ją w przeciwników, może ich zabić dosłownie.
Okej, wycofajmy się trochę, jest niebezpiecznie. Wycofajmy się dosłownie. <laughs> Jesteśmy trzy zero zero, nasz tryndy puszuje na górze. Być może przeciwnicy zrobią smoka, ale my kupimy sobie udrękę Liandriego i inercję oraz różdżkę zniszczenia i wzmacniającą księgę. Inercja, tak jak mówię, no jest bardzo istotnym elementem u Heimerdingera, ponieważ ona pozwala nam przeżyć dużo sytuacji i, da, i kupić po prostu czas naszym wieżyczkom, aby... No, drużyna przeciwna zabiła smoka, nie zdążyliśmy, ale po prostu kupuje nam czas, inercja, dzięki czemu nasze wieżyczki mogą wcisnąć obrażenia. Ok, postawmy wieżyczki tutaj i jeżeli ktoś do nas przyjdzie, no to raczej będziemy w stanie go załatwić w wieżyczkach. Ok, stajemy w wieżyczkach. No zobaczcie, stawiamy wieżyczkę, inercja i jest double kill, widzicie? W ten sposób właśnie działa Heimerdinger. Mamy wieżyczki, używamy ulta, wieżyczkę dodatkową, inercja i przeciwnicy nie są w stanie nas zabić, a nasze wieżyczki wciskają obrażenia w przeciwników. Jesteśmy pięć zero zero. A teraz możemy spuszować środkową aleję. Niestety mamy źle rozstawione wieżyczki, więc musimy uważać. Postawmy je z tyłu, w razie gdyby nas przeciwnicy atakowali. Zobaczcie. Boom. Nie ma Lili. Wycofajmy się kupić Rabadona i udajmy się na górną aleję, ponieważ jest tam Malphite. Dobrze działa. Dobrze działa ten e, Heimerdinger, szczególnie jeśli przeciwnicy się w nas wbijają. A ciężko im zniszczyć wieżyczki, nie podchodząc do nas, bo my również możemy ich obijać. I to działa tak fajnie dosyć. Okej, uważajmy na Malphite'a, bo Malphite może w nas z ulta wlecieć, a tego byśmy nie chcieli. Raczej. Nie wiem, czy to jest. Chyba go nie ma, więc możemy spuszować tutaj na, na spokojnie, tak to wygląda przynajmniej. Tą linię. Proszę bardzo. No i udałbym się na mida. Na midzie ustawiłbym wieżyczki na środku i stał przy tych wieżyczkach. Tak mi się wydaje, że to będzie najsensowniejsze. Niestety mamy tylko dwie wieżyczki. Ok, mocno oberwaliśmy. Nie wiem, czym to przeżyjemy. Postawmy wieżyczki. <laughs> Udało się zabić przeciwnika, super. Jest double kill, a jesteśmy na ogromnym low.
No zobaczcie, działa ten Heimerdinger. Przeciwnicy się poddali, niestety umarliśmy, osiem jeden zero. Udało się przeciwnikowi w ostatniej sekundzie nas zabić, ale jak widzicie, Heimerdinger jest nową w grze, ciekawą postacią, która może trochę namieszać. Dzięki pięknie za poświęcony czas, mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał. Zapraszam Cię do kolejnego filmu, który pojawi się już w piątek o godzinie piętnastej. Na dzisiaj to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
We don't need no miracle. I think we've seen it all. Just make the call. I'll come running over. We don't need no miracle. It's unconditional. Just make the call, and I'll be yours.